Dzień piąty mojego wyzwania, podczas którego bez inwestycji na start rozkręcam zupełnie nowe konto na Vinted od zera, sprzedając zwykłe używane ubrania. Wczoraj był najsłabszy dzień tej serii, zarobiłem tylko pięćdziesiąt złotych. Co prawda prognoza na koniec dnia pokazywała około trzy tysiące złotych, ale ja postanowiłem, żeby zarobić jak najwięcej w te osiem dni, więc lecimy, ciśniemy dalej. Dzień zaczął się dobrze, klienci, którzy wczoraj nie odczytywali i nie odpisywali, dziś zaczęli się odzywać. Na początku dnia sprzedał się największy starość z mojej szafy, ale nie marudzę, bo darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Godzinę później kolejna klientka, do której pisałem wczoraj, kupiła spódnicę za trzydzieści dziewięć złotych. Dzisiejszy poranek dał lepszy wynik niż cały wczorajszy dzień. Co jest ważne, te sprzedaże nie są przypadkowe, to efekt wczorajszej pracy. To, że wczoraj wynik był słaby, nie znaczy, że praca nie przyniosła efektów. Pamiętacie wczorajsze trzy podbicia za piętnaście złotych? Właśnie sprzedała się jedna z tych podbitych rzeczy. Zainwestowałem pięć złotych, zarobiłem pięćdziesiąt pięć, to już trzecia paczka dzisiaj, a dzień dopiero w połowie. Skoro inwestycja się zwróciła, nie zastanawiałem się ani chwili, podbiłem kolejne trzy ogłoszenia, kolejne trzynaście złotych inwestycji. Łącznie na koncie mam teraz pięć aktywnych podbić przy siedemdziesięciu ogłoszeniach. Przez ostatnie cztery dni skupiałem się na tym, żeby dodawać więcej ogłoszeń, bo przypominam, rozkręcamy konto od zera. Za to dzisiaj jedyne co robiłem, to co jakiś czas podchodziłem do komputera na dwie trzy minuty, odpisywałem klientom i nie robiłem praktycznie nic więcej. Ogłoszenia są wystawione, reklama uruchomiona, wszystko na siebie pracuje, więc ja mogę trochę zwolnić. Realnie dzisiaj pracowałem najmniej ze wszystkich dni, bo zaledwie dziewięćdziesiąt minut, a dzień piąty okazał się najbardziej dochodowy. Wieczorem wpadły kolejne trzy sprzedaże, a przed samym spaniem jeszcze fajny zestaw z trzech rzeczy. Strategia zestawów działa dokładnie tak jak powinna, dodatkowe sto dwadzieścia pięć złotych fajnie podbija dzisiejszy wynik. Podsumowanie dnia: sprzedałem osiem przedmiotów, sześć paczek na łączną kwotę trzysta dziewięć złotych i trzydzieści groszy. Łącznie w całym wyzwaniu zarobiłem siedemset dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Jeśli utrzymam tempo, prognoza pokazuje cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Chcesz zobaczyć, jak mi pójdzie jutro? Czy średnia wzrośnie, czy może dzisiejszy dzień był po prostu szczęśliwy? Zaobserwuj mnie i wróć jutro na dzień szósty, żeby sprawdzić.